W poprzednim odcinku wyjaśniałam, jak Logotec App Studio automatycznie tworzy powiązania pomiędzy poszczególnymi obiektami oraz jak pozwala na ich tworzenie w dowolny sposób ręcznie. Przypomnijmy, relacja powiązanie pozwala zbudować na przykład listę klientów z danego kraju, listę zamówień danego klienta, listę pozycji danego zamówienia, czy listę klientów, którzy dokonali zakupu danego produktu. Powstaje pytanie, jak te informacje pokazywać na ekranie. Istnieją następujące możliwości. Pozycję przycisk oraz siedem rodzajów kafelków to po prostu różne rodzaje przycisków, których przyciśnięcie przenosi nas do docelowego obiektu. Na przykład na ekranie pojawi się lista klientów zdefiniowanych za pomocą relacji. Terminarz ma sens tylko wtedy, gdy obiekt docelowy jest zdefiniowany jako terminarz. Nie będę tego tutaj omawiać. W wypadku pozostałych opcji obiekt docelowy wyświetlany jest w następujący sposób. Tak wyświetlana jest siatka. Tak wygląda lista. Tak wygląda przykładowa prosta lista. To jest prosta lista z nawigacją. Wybranie którejś z powyższych możliwości oferuje szereg ustawień specyficznych dla niej. Dla przykładu, wybranie opcji siatka umożliwia zdefiniowanie listy pól, które mają być w siatce wyświetlane oraz ich wyglądu. Wybranie opcji prosta lista pozwala na określenie tego, czy wyświetlane obiekty mają być wyświetlane obok siebie, czy jeden po drugim i tak dalej. Szczegółowe informacje można znaleźć na naszej stronie. Serdecznie zapraszam.